Witam wszystkich. Na poprzednich zajęciach przedstawiałem Państwu, czym jest liczba stała matematyczna, liczba trzy i czternaście setnych, zwana pi. Dzisiaj chciałem przedstawić, czym jest druga stała matematyczna, liczba dwie dziesiąte, zwana małpką. Jest takie powiedzenie, co to jest nic. Nic to jest małpka na trzech. I tu nic bardziej mylnego. Nie ma znaczenia, czy to jest na trzech, czy na dwóch, czy na jednego, czy na stu. Małpka to jest w ogóle nic. I teraz przedstawię na to dowód. Nasze dane. Małpka to się równa dwie dziesiąte, czyli jedna piąta. Dana posiłkowa połówka to jest pięć dziesiątych, a to się równa jedna druga. Do udowodnienia mamy tezę, że małpka to jest nic, czyli w języku matematycznym jedna piąta równa się zero. Już piszemy równanie, a więc tak. Nasza małpka to się równa dwie połówki odjąć cztery małpki. W języku matematycznym to jest jedna piąta, to się równa jeden odjąć cztery piąte. No to jest oczywiście bardzo proste, jak dwa razy dwa, czy też dwa dodać dwa, prawda, to się równa razy dwa, dodać dwa, dodać dwa, to jest osiem. Ktoś powie, że dla niego łatwiej jest jednak dwa dodać dwa, w związku z tym możemy to napisać na początku, razy dwa dodać dwa, to się równa dziesięć. Lewe strony mamy takie same, w związku z tym prawe strony też są takie same, a więc osiem równa się dziesięć. Możemy to podzielić przez dwa i wtedy otrzymamy cztery równa się pięć. Możemy to zapisać w postaci ułamka, czyli cztery piąte. cztery równa się pięć, w związku z tym jeden równa się jeden, a to się równa jeden. W związku z tym podstawiamy to do naszego równania i otrzymujemy jedna piąta równa się jeden odjąć jeden, a więc nasza małpka to jest nic. Czyli w języku matematycznym jedna piąta równa się zero. Co kończy dowód. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na następne zajęcia.